Siema, z tej strony Maślak, to jest ponownie Geometry Dash. Niektórzy mówią, że 2.2 wyjdzie w sierpniu, bo miała być gotowa gra na tamten okres czasu, ale ja wam powiem, że poziom 2.2 to ja mam już. Jest to poziom rush. Chciałbym wam go dzisiaj pokazać. Musi się pobrać pierdolona muzyka. Okej, no i ogólnie to jest bardzo fajny poziom. Wszystko jest git w nim, nie? Jest szybki. Muzyka pasuje. Wszystko jest git, nie? Tak. Jeb! No. Nie wiem, jak on to zrobił. To można zrobić na słuch. Wow! Na telefonie to było jakoś łatwiejsze. Jest niesamowity poziom, no. Kocham go. Kocham go. Kocham. Kocham. Zrobiłem to od momentu, w którym odpaliło się 2.2. Robiłem to z zamkniętymi oczami, przysięgam. Dzięki dźwiękowi. Wow, nie, zapomniałem o tym. Jest super poziom, naprawdę. Ja pierdolę, kocham go, kocham, kocham. Zagubiłem się. Dziwnie mi tak patrzeć. To jest poziom, który chyba... W sensie to jest... Ten fragment z kulą nie jest chyba synchronizowany z muzyką. Muszę to sprawdzić.
Jest wszystko zsynchronizowane z muzyką. Kocham to. To jest bardzo dziwne, ale proste. O, dotąd przeszedłem. O! Wow, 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 wow. Tu się zaczyna ciężko robić. Spociła mi się ręka. Oj, po paru minutach powiem, że wam, że jest grubo. What the fuck, bro? Pająk jest tak na początku dziwnie. Ale no trzeba patrzeć, a nie tylko z muzykę się wspływać. No trzeba patrzeć, ale jak patrzeć? W tym momencie jeszcze można patrzeć. No to już ciężko. No to już zdecydowanie ciężko. To już chuj. To już odbyt. Prącie. Pochwa. No tam było już łatwiej. Ale boję się tego ostatniego fragmentu, będę ginął jak chuj. Dobra. Why? A, dobra. Dobra. Ja już rozumiem. Już ogarnąłem. Już 100% teraz będzie, jak chuj. Jak się nawet strasznie za wcześnie zrobi, tak równiutko, równiutko, ale nawet za wcześnie, to i tak wychodzi się na ten git, gościu to tak dopracował zajebiście. Ej, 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 ej. Słuchaj. Bo jak ja ci pierdolnę. Nie będę. No i tak, to będzie cały ten poziom. Wow, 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 ej. Chuj. Nie przepraszam bardzo, ale nie będę tego ciął. Ten poziom jest zbyt ekscytujący, żeby to ciąć. Był bardzo krótki odcinek. Teraz myślałem, że zginę.
Wow! Uuu. Teraz nie wiem, co się dzieje. T, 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 T. T, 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 T. Kurwa! To jest niesamowite. Boże. Nie wiem, czy ja się doczekam takich poziomów. Po tym to my nie potrzebujemy 2.2. To już wyjebane. I wyobraź sobie, że takie poziomy będą na co dzień. Ja pierdolę. Takie poziomy będą na co dzień. To jest coś nieprawdopodobnego. Wow, o, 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 o. T, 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 T. T, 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 T. T, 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 T. T, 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 T. I... Jest! Jezu, kocham to. Kocham, kocham, kocham. Kocham. Banger, kurwa. Don't click on my name. Fuck you. Boże, jakie to jest piękne. Niesamowite. 96 tysięcy lajków? To kurwa tej. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, jeszcze brakuje do tych najbardziej tych, ale... No brakuje...
No brakuje. Czekaj, to mam mili. A, to mam mili. Dobra, nieważne. To mam milion. Ale jest... Jezu, jakie to jest śliczne. Hall of Fame, kurwa, tak. To jest Hall of Fame. To zdecydowanie jest Hall of Fame. No. <clears throat> Podczas moich ostatnich poszukiwań poziomów natrafiłem także na ten poziom, który jest... Nie jest trudny, nie jest jakoś... Po prostu jest ciekawy. W ogóle te grafiki, Jezu, niesamowite. Że już gracze nauczyli się takie rzeczy robić, to jest po prostu coś niebywałego. Wow! W sensie ja już to przechodziłem, ale naprawdę robi to dalej na mnie wrażenie. Jak a tą wróżkę zrobił, no niesamowity człowiek. Nie wiem, co trzeba tu zrobić. Kliknąłem to raz, nie, ale nic mi to nie dało. W ogóle to są coiny do zdobycia, nie wiem, ja kiedy, jak, co. Ale... O, jakbym tu teraz wylupił. O, ale było super. THX to all my Twitch supports. Też jest good. A, to tylko ten coin, który nie wiem, jak zdobyć. Dobra. Kurwa, czekajcie. Dobra, 11 minut filmu starczy. No widzicie, że tutaj brat dostał ten BT 2.2 i się chwali. <laughs> Nie no. Super, że takie rzeczy powstają, że ktoś się nauczył robić takie rzeczy. W ogóle sprawdzę sobie poziomy tego gościa, bo... Czy on ma więcej takich, czy nie wiem? Kurwa, zobaczmy jego auto level. Up, up, down. No dobra, super. Zobaczmy jego auto przynajmniej. Zobaczmy, kurwa, jego auto. Tak, zobaczmy jego samochód. No, przyda się. No to dobra. To nie jest 2.2 content. Takie rzeczy można zrobić.
W sensie to jest, kurwa. What the fuck? Czemu? Ej, ej, ej! What the fuck? Gościu jest niesamowity. Zrobił, kurwa! Zrobił tu! <laughs> Co? Co? Jestem zdumiony. Pacmana zrobił! Zrobił, kurwa, tego. Osu! Zrobił Friday Night Funkin'. Flappy Birda zrobił. Arcadium. No właśnie. Gościu ma niebywałe umiejętności i będzie w liście top 1, top 1, kurwa, tych kreatorów, jak chuj będzie. Nintendo But Easy. O, to jest w ogóle medium, dobra, zagram sobie jeszcze to. Ej, what the fuck, ej. Dobra. To jest trochę confusing. No i wyobraźcie sobie, takie rzeczy będą tworzone, kurwa, 2.2, tylko sterowanie będzie tak naprawdę jak w prawdziwych platformówkach. Jep. O kurwa, Flappy Bird zrobił. Dobra, to już jest legit Flappy. Ej, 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 zjebałem w takim poziomie? Tam trzeba by coś kliknąć, ja jestem ślepy. Jak szybko mija poziom, o co chodzi? A ty tego nie czujesz, że to jest takie szybkie. Ej, jestem wgnieciony, halo. Okej, tu jest git. To było 12 złotych monet do zdobycia. Jak ja wziąłem tylko 3 chyba. No, ten poziom nie był jakiś specjalny, takie się widzi na co dzień. How do you got the coin one solo behind first bird?
Level 13 What the fuck, bro? O, gościu zrobił demony. Dobra, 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 dobra. Trzeba się chyba pochylić. Trzeba się pochylić nad tym. Kurwa, nie będzie muzyki, chujstwo. <laughs> Git! Ej! Kurwa, aha, co? Ale to było zajebiste. Wow! Kocham jego robotę. Hej, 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 kolego. Uuu, ty, to jest zajebisty poziom. Czemu? To jest na 4 prędkość? Chyba pojebało. To jest na 4 prędkość. Kurwa. 80. Na pewno go znajdę. <laughs> Dobra. Może zajrzę później do tego gościa, robi zajebiste, bo kurwa, to jest konkurent dla Junha Seu 14. To jest konkurent. Dobra, więc kończę na ten odcinek. Elo! Do zobaczenia w 2.2. Chociaż pewnie następny odcinek nie będzie 2.2. Niestety taki mamy realia tutaj, że RobTop nas spierdoli. Znaczy przez tą aferę z sklepem Play, nie wiem, czemu nie opowiadałem, ale dobra, anyway, elo.